Ale korzystając z okazji, to może faktycznie zaproszę trenera tutaj do mnie. Panie trenerze, zapraszam. Panie trenerze, zapraszam. To może pan z małżonką pewnie. Przyszedł pan z małżonką czy sam? A to jak jest małżonka, to zapraszamy do ringu. Gdzie jest małżonka pana trenera? To zapraszamy do nas do ringu tutaj. Panią małżonkę również. Panią Figurską oczywiście. Zapraszamy panią Figurską do nas tutaj do ringu, śmiało. Ochrona również tutaj przepuści. Panie Stanisławie, pan tu ze mną zostanie jeszcze chwilkę. Dobrze, rozumiem. I to jest prawdziwy dżentelmen, szanowni państwo. Na małżonkę poczeka, małżonce jeszcze spójrzcie państwo, co się dzieje. Zapraszamy małżonkę. I wielkie brawa dla tej pary, szanowni państwo. To ja tym razem muszę panią na chwileczkę tutaj zaprosić, wtrącić się, ale ja tak między nami. Jest pani dumna z męża?
Bardzo jestem dumna, 48 lat, powiem tak, jesteśmy razem, możemy liczyć na siebie i także naprawdę mąż daje z siebie wszystko, także jestem z niego bardzo, bardzo dumna.
To ja muszę powiedzieć państwu troszeczkę więcej, bo to państwa obecność tutaj nie jest przypadkowa, bo to, że pan Stanisław zostawia swoje serce w ringu, to widzimy tutaj co chwilę, ale nie tylko my to widzimy. Szanowni Państwo, jest to moment wyjątkowy, bowiem muszę to ogłosić. Decyzją Rady Miasta w Kleczewie pan Stanisław Figurski predestynuje do uhonorowania go odznaką Zasłużony dla gminy Kleczew. Wielkie, wielkie, wielkie brawa! Panie Stanisławie, to jest ten moment, można się popłakać, śmiało.
Jest mi miło, że mogę dzisiaj wręczyć panu to odznaczenie razem z burmistrzem. Gratuluję panu serdecznie. Mam nadzieję, że to odznaczenie da jeszcze większego powera do tego, żeby ten boks kleczewski rozwijać. Myślę, że wielkie słowa uznania również należą się dla małżonki, która zawsze pana wspiera. Bo jak wiemy, za każdym sukcesem mężczyzny stoi mądra i wyjątkowa kobieta. <laughs> Także serdeczne gratulacje.
Bardzo dziękujemy, a odznakę wręcza przewodnicząca Rady Miejskiej w Kleczewie pani Alicja Piaskowska oraz burmistrz gminy i miasta Kleczew pan Mariusz Musiałowski. To będzie też dobra chwila dla fotoreporterów, także zapraszam tutaj. Troszeczkę bliżej oczywiście kwiaty dla małżonki. Troszkę bliżej, panie Stanisławie, trochę nawet na środek ringu tutaj sobie podejdziemy, żebyśmy mogli... O, tutaj jest w porządku.
A ja już tylko dodam, że zostajemy tutaj oczywiście, bowiem za moment koncert Leroya, ale zanim koncert Leroya, to jeszcze będziemy mieli tutaj nasz kleczewski rap. Świetnie, szanowni państwo, to jeszcze chwila, ale podziękujmy też tym trzem wyjątkowym kobietom, które również zostawiły swoje serce w tym ringu, choć tego no nie widać tutaj, tego serducha tutaj nie ma, ale to serducho jest wśród nas. Zapraszam, trzy panie w czerwieni. Już je dzisiaj widzieliście. Wielkie brawa również dla nich. Kleczew! Dzięki nim tutaj jesteśmy. Pani dyrektor Biblioteka Centrum Kultury w Kleczewie, pani Magdalena Siuta, zastępca burmistrza gminy i miasta Kleczew, pani Anna Skórzewska oraz dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kleczewie, pani Anna Jabłońska i pan burmistrz.
Dziewczyny będą mi marudzić przez cały poniedziałek, wtorek i pół środy, bo powiedziały żadnych podziękowań, tutaj to nie o to chodzi. Natomiast kochani, jesteśmy tutaj, dlatego że te trzy kobiety rakiety zorganizowały dzisiejszą imprezę. Trzy dziewczyny zorganizowały największy łomot w Kleczewie po raz drugi i zapewniam was, nie ostatni. Dziewczyny, jesteście wielkie, dziękuję.
Dużo emocji, nie tylko tych sportowych dzisiaj na ringu w Kleczewie. Śmiało, do fotoreporterów. To jest czas dla was. Wielkie brawa jeszcze raz dla nich.
Kleczew! Gala boksu! Boks! Kleczewska Gala!